Ja jestem chłop z Mazur i tak wołajcie na mnie, chłop z Mazur. To właśnie śpiewa dla was chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. Chłop z Mazur za siebie mówi samo, chłop z Mazur. I jak to luk zabrzmiało, chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. A jeśli coś się stanie, nie bójcie się o granie. Do świtu jeszcze długi czas, a my zagramy dla was. To jeszcze nie rozstanie, to czas na zakochanie.
Piachu, koguta.
Dziewczyny rozglądajcie.
<laughs> Tam nagrywaj. Jakie łby. Kogut. Kable wiszą, no nie. Dobre.
Złap kogoś tu i z tyłu, jak to nagram.
No!
Fajnie.
Kogucik nasz!
Dobra, to teraz radiowóz na dach.
Kogut dobre.
Do wody go!
Tak,
Policja polska. Będziemy mieli kurde film.
Wyrzućcie kurwa na ten. Nie, tylko będzie film pod tytułem Milicjant na emeryturze.
A teraz zrzuta na bak.